Witam wszystkich. Dzisiaj, jak widać po tytule, filmik nieco inny, już nie recenzja samej konsoli, jednak gry przeznaczonej na nią. Tytuł macie z pewnością w opisie filmu, bądź też w tytule. Na początku. Z pewnością każdy, kto posiada lub posiadał Dreamcasta, spotkał się pewnego dnia z brakiem gier. Tak więc musiał przeskakiwać na tytuły, w które prawdopodobnie wcześniej by nie zagrał. Dzisiejszy tytuł, czyli nic innego jak Psyvariar 2, jest grą typu shoot 'em up, czyli ogólnie gry tego typu przeznaczone są głównie dla japońskich odbiorców. Są to gry niewyobrażalnie trudne, może nie dla wszystkich, jednak dla z całą pewnością większego grona graczy. Jednak jeśli chodzi o wspomniany tutaj tytuł Psyvariar 2, gra, jakby nie patrzeć, jest w pewnym sensie nowością na Sega Dreamcast, jak już pewnie co niektórzy oglądali moje filmy, bądź też nie. Przypomnę, że Sega Dreamcast była produkowana w Europie jedynie do 2002 roku. Tak więc gra z 2004 roku jest, jakby nie patrzeć, miłym zaskoczeniem. Tak więc dzisiaj gameplay oraz ogólny playthrough z całej gry. Jest trochę niewygodnie mi tutaj z tą kamerką, tak więc postaram się ustawić mniej więcej blisko telewizora. Nie obejmuje ona całego pasma ekranu, jednak Psyvariar 2 była grą głównie wyprodukowaną przez fanów, tak więc była również wspierana przez urządzenie VGA Box, które również udało mi się wylicytować. Jednak niestety nie mam go jeszcze, nie otrzymałem go jeszcze pocztą. Ciągle czekam na przesyłkę. Tak więc dzisiaj gra w nieco niższej rozdzielczości, aczkolwiek niezwykle grywalna, niezwykle unikatowa. Z całą pewnością się Wam spodoba. Tak więc gra jest już w nośniku. Postaram się w jakiś sposób umocować tutaj mniej więcej blisko telewizora kamerę, aby było wszystko mniej więcej widać. Chwileczkę jeszcze. No dobrze, niech będzie. Resetujemy konsolkę. Wyświetla się logo Sega. Gra ogólnie, nie wiem, czy będę miał, nie wiem, czy będę mógł ogólnie to skomentować w jakiś sposób po raz pierwszy raz, ponieważ pierwszy raz robię ogólny gameplay z jakiejkolwiek gry z komentowaniem. Tak więc postaram się jakoś mniej więcej tutaj skomentować. W gierkę zagram drugi raz. Była to gra, tak jak widzicie, z kompletnie nieznanego studnia, jeśli chodzi o rynek PC-owy oraz współczesny rynek konsol. Ogólnie unikat. Gra Gra jako takiej fabuły, że tak powiem, nie prezentuje. Jest to gra fanowska. Jedyne, co się w niej liczy, to po prostu retro granie. Jest to gra japońska w stylu mech RPG. Oczywiście shoot'em up w tym przypadku. W konfiguracji nie będziemy nic ustawiać. Myślę, że jest ok. Trochę ciężko jest z tym aparatem, jednak jeżeli się rozbije, nie śmiejcie się, <laughs> bo nie jest to wcale łatwa gra. Zresztą zaraz zobaczycie. Play game. Całkiem fajne menu. Mamy do wyboru dwie postacie, K oraz UK. Weźmiemy sobie dziewczynę. Gra ma całkiem fajną grafikę, mimo że nie jest w tym przypadku odpalana na VGA Boxie, na co była przeznaczona. Jest to gra w pełni 3D, reprezentująca całkiem fajny, przyzwoity poziom graficzny. Sterowanie jest też całkiem wygodne. Jak już powiedziałem, gram w tą grę dopiero drugi raz. No, także widzicie, że nie jest wcale łatwa. Wystarczy raz, dosłownie raz rozbić się. I stracimy życie. Żyć nie ma zbyt dużo, mamy tylko 5 kredytów na całą grę. Levele są niewyobrażalnie trudne, jednak są to gry dla Japończyków, tak jak wspomniałem. Nie były przygotowywane dla nieco innego europejskiego grona graczy. Postaram się trochę skoncentrować teraz, bo już troszeczkę żem stracił punktów. Bardzo ciężko jest grać w takiej gry i komentować cokolwiek o niej. O, nawet pierwszy ranking mi się udało zdobyć. Gra bardzo fajna. Jeżeli macie dalej Dreamcasta, polecam ją, możecie ją ściągnąć. Link będzie na pewno w deskrypcji ze strony dcisuzan.com. Wszystkie gry na Dreamcasta, dosłownie wszystkie, również typu Homebrew, są tam do pobrania zupełnie za darmo. Bardzo mają szybkie serwery, pobieranie nie trwa dłużej niż dosłownie kilka minut, 20. Dobra, skupmy się trochę na grze. Sterowanie jest fajne, analog w Dreamcastie, mimo że nie ma skórzanej, tak jakby gumowej obudowy na gałce. Na Dreamcastie również jest bardzo wygodny. Posiada specjalne wypustki. W tym momencie nie mogę wam ich pokazać, bo jak widzicie, jestem zajęty grą. Ogólnie gra Psyvariar ma 5 poziomów.
Całkiem przyzwoity poziom trudności, nawet dla mało wprawionego gracza. Pierwszy boss, oczywiście wibracje. Bardzo fajna grafika, zwolnione tempa miejscami. Bardzo, bardzo czytelna grafika. W tym momencie gramy na normalnym poziomie, ponieważ nic nie ruszałem, tak jak widzieliście w opcjach. Teraz się muszę skupić, nie będę za bardzo komentował. Bo jak widzicie, wcale nie jest prosto to wszystko omijać. Jak widzicie, jest to pierwszy boss, jednak bardzo trudno jest go pokonać. Ogólnie gra jest dla fanów. Tak więc rewelacji nie ma tutaj, zarówno graficznych, jak i ogólnie. Jednak całkiem przyzwoity poziom jak na Dreamcasta. Oczywiście zdobywamy różnego rodzaju bonusy, tak jak w tym przypadku. Pierwszy ranking udało nam się zdobyć, aż się dziwię. Troszeczkę ściszymy. Oczywiście kolejna rzecz, która mi się podoba ogólnie w grach na Dreamcasta, to soundtrack. W każdej części gry wydanej na tą konsolę jest niesamowity, niepowtarzalny. Tutaj bardziej w stylu takim elektro, natomiast bardzo, bardzo dostylizowany. Jak możecie zresztą usłyszeć. Jak widzicie, wcale nie jest za łatwo. Jest to dopiero drugi poziom, chcę zaznaczyć. Oczywiście gierka się nie przycina tutaj. Nieco wolny obraz możecie zaobserwować przez moją niezbyt dobrej jakości kamerkę. Gierka jest bardzo szybka. Trzeba bardzo szybko myśleć, przewidywać trajektorię pocisków wszystkich. Jak widzicie, nie jest wcale łatwo. Jest bardzo trudną grą. Ogólnie wcześniej nie zagrałbym w taką grę, jednak tak jak wspominałem, Dreamcast jest konsolą, która wymusza u gracza szukanie czegoś nowego w celach rozrywki, tym bardziej jeżeli nie chcemy rozstawać się z naszą konsolą. Grafika bardzo przyzwoita, jak widzicie, jak na dzisiejsze standardy. Gra z roku 2004, to już wspominałem. Bardzo trudno jest wszystko ominąć, tak jak mówiłem. Nie jestem zbyt dobry w takich grach, jak widzicie zresztą. Czasami się rozbije, czasami nie.
Polecam wszystkim grę, jeżeli macie emulator Dreamcasta, jak najbardziej. Analog od Dreamcasta doskonale się spisuje, tak więc można się pobawić. Bardzo dużo dzieje się w tej grze, trzeba być ciągle skupionym, tak jak mówiłem. No i przeszliśmy drugiego bossa. Ranking pierwszy dalej. Gram drugi raz w tą gierkę, ale bardzo wciągająco. Szczególnie późniejsze levele są bardzo wymagające. Dobra, kolejną część zobaczycie w parcie drugiej. Do partu drugiego trzymajcie się.